Jak radzimy sobie ze stresem? Dlaczego właściwie niektórzy ludzie wydają się bardziej odporni na choroby, przechodzą przez życie jakby z tarczą? No i co psychologowie mają na myśli, mówiąc o wzroście potraumatycznych doświadczeniach?
Nasz podcast to zaproszenie dla studentów, pasjonatów psychologii oraz dla wszystkich, którzy chcą zrozumieć, dlaczego myślimy i czujemy w taki, a nie inny sposób.
Chociaż w tworzeniu treści pomaga nam sztuczna inteligencja, to sercem tego kanału jest prawdziwa ciekawość i chęć dzielenia się wiedzą.
Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, a chcesz pomóc w jego rozwoju, koniecznie kliknij przycisk subskrypcji, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami.
Serdecznie dziękujemy. Witamy serdecznie.
Tak, zanurzymy się dzisiaj w świat psychologii zdrowia, tej dziedziny, która bada ten nieustanny, powiedziałbym, taniec między naszą psychiką a ciałem, jak one na siebie wpływają, zwłaszcza gdy w grę wchodzi choroba albo jakieś duże życiowe wyzwania.
Mhm. Przyjrzymy się, jak stres może być zarówno taką iskrą zapalną dla problemów zdrowotnych, jak i no, ich konsekwencją. Kluczowe będzie tu spojrzenie na to, jak my w ogóle interpretujemy różne wydarzenia, jak pokazali to w swoim modelu Richard Lazarus i Susan Folkman. To będzie, myślę, ciekawa podróż przez mechanizmy, które kształtują nasze zdrowie i samopoczucie.
Zacznijmy może od początku. Czym właściwie jest stres z psychologicznego punktu widzenia? Bo to chyba jest coś więcej niż tylko, no nie wiem, zdenerwowanie przed ważnym wystąpieniem.
Zdecydowanie więcej. Kluczowe jest tu słowo transakcja, którego użyli Lazarus i Folkman. Stres nie tkwi w samym wydarzeniu, w korku ulicznym, trudnym egzaminie czy diagnozie lekarskiej, ale w naszej ocenie tego wydarzenia, w kontekście naszych możliwości poradzenia sobie. To jest taka ciągła wymiana między nami a otoczeniem.
Transakcja, czyli wymiana. Rozumiem.
Tak. Najpierw dokonujemy tak zwanej oceny pierwotnej. Pytamy siebie, często zupełnie nieświadomie, czy to jest dla mnie ważne, czy to mnie w jakiś sposób dotyczy. Jeśli tak, to oceniamy, czy jest to krzywda lub strata, coś złego już się wydarzyło, zagrożenie, coś złego może się stać, czy może wyzwanie, trudność, którą potencjalnie można pokonać.
Aha. Czyli na przykład diagnoza choroby może być wszystkim po trochu.
Dokładnie. Pomyślmy o kimś, kto dowiaduje się o konieczności przejścia, powiedzmy, skomplikowanej operacji. Może to ocenić jako stratę zdrowia i wtedy czuje smutek, żal. Jako zagrożenie dla przyszłości pojawia się lęk, strach, ale też jako wyzwanie, trudną przeszkodę do pokonania, która mobilizuje siły. Wtedy obok lęku jest też nadzieja, determinacja.
Ta pierwsza ocena nadaje taki emocjonalny ton całej sytuacji.
Jasne. A co potem? Mówiłaś o drugiej ocenie.
Tak, zaraz potem następuje ocena wtórna. Co ja mogę z tym zrobić? Jakie mam zasoby, żeby sobie poradzić? I tu dzieje się coś naprawdę ciekawego. Jeśli wierzymy, że mamy odpowiednie środki, wsparcie bliskich, wiedzę, siłę wewnętrzną, dobrego lekarza, to nawet sytuacja pierwotnie oceniona jako, powiedzmy, czyste zagrożenie może przekształcić się w wyzwanie. Nasze myślenie ma tu realną moc kształtowania reakcji.
To pokazuje, jak bardzo subiektywne jest odczuwanie stresu. No dobrze, ale czy ta subiektywna ocena, te myśli i emocje naprawdę mogą przełożyć się na fizyczne zdrowie? Czy stres może dosłownie sprawić, że zachorujemy? Są na to jakieś twarde dowody?
Dowodów na to jest coraz więcej i pochodzą z różnych źródeł. Z jednej strony mamy badania nad wpływem, nazwijmy to, stresu życiowego. I okazuje się, że nie tylko wielkie dramaty mają znaczenie.
Czyli te codzienne drobiazgi też.
Właśnie. Badania zespołu Lazarusa pokazały, że nawet codzienne, drobne utrapienia, jakaś kłótnia z partnerem, napięty grafik w pracy, zgubione klucze, jeśli się nawarstwiają, mogą osłabiać nasz układ odpornościowy. Pomyślmy o takim tygodniu pełnym drobnych frustracji. Często kończy się on przeziębieniem czy bólem głowy. To raczej nie jest przypadek.
To prawda, coś w tym jest.
Z drugiej strony są tak zwane zmiany życiowe, które badali Holmes i Ray. Stworzyli taką słynną listę wydarzeń wymagających adaptacji i co ciekawe, obok tych negatywnych, jak śmierć bliskiej osoby czy rozwód, znalazły się tam też wydarzenia pozytywne.
Pozytywne? Jak ślub.
Tak, ślub, awans, przeprowadzka do wymarzonego domu, one również wymagają przystosowania i generują stres. Badania sugerują, że duża kumulacja takich zmian w krótkim czasie, powiedzmy w ciągu roku, dwóch lat, znacząco zwiększa ryzyko zachorowania w kolejnych miesiącach.
Niesamowite. A co z badaniami laboratoryjnymi? Wspominałaś o nich.
Tak, i one są chyba najbardziej przekonujące. Mam na myśli te prowadzone przez Sheldona Cohena.
Czy to te słynne eksperymenty, gdzie ludzi celowo zarażano wirusem przeziębienia? To brzmi dość kontrowersyjnie.
Brzmi, ale oczywiście wszystko odbywało się za pełną zgodą uczestników i pod ścisłą kontrolą medyczną. Zdrowym ochotnikom podawano krople do nosa zawierające wirusy no, zwykłego przeziębienia. Wcześniej dokładnie mierzono poziom stresu, jakiego doświadczali w ostatnim czasie.
I co się okazało?
Wyniki były uderzające. Osoby przeżywające długotrwały stres, taki trwający miesiąc lub dłużej, mhm. zwłaszcza związany z problemami w pracy czy w ważnych relacjach, chorowały znacznie częściej po kontakcie z wirusem.
Co więcej, udało się nawet zidentyfikować częściowo mechanizm. Stres prowadził do zmian w układzie odpornościowym, w tym do podwyższonego poziomu tak zwanych cytokin prozapalnych, co po prostu osłabiało zdolność organizmu do walki z infekcją.
Niewiarygodne, jak bezpośrednio psychika może wpływać na naszą odporność. No dobrze, ale spójrzmy na to z drugiej strony. Co się dzieje, gdy to sama choroba staje się głównym, przewlekłym źródłem stresu? To przecież często jest długotrwała, wyniszczająca sytuacja.
Zgadza się. Choroba szczególnie przewlekła, jak cukrzyca, choroby serca, reumatoidalne zapalenie stawów czy nowotwory, to jest potężny i często nieustający stresor. Wracając do modelu Lazarusa i Folkman, taka choroba jest jednocześnie oceniana jednocześnie jako strata.
Utrata zdrowia. Sprawności?
Dokładnie. Jako zagrożenie przyszłością, pracą, relacjami i jako wyzwanie koniecznością leczenia, zmiany stylu życia, adaptacji.
A jak to wygląda z perspektywy innych teorii?
Pomocne jest tu też spojrzenie przez pryzmat teorii zachowania zasobów, czyli C O R, Stevena Hopfula. Choroba to jest ewidentna utrata cennych zasobów zdrowia, energii, czasu, często pieniędzy, a czasem nawet kontaktów społecznych. Co gorsza, grozi ona dalszymi stratami, wciągając w tak zwaną spiralę strat.
Spirala strat brzmi groźnie.
Bo i jest. Pomyślmy o młodym człowieku, jak Janusz z opisu jednego przypadku, u którego diagnoza przewlekłej niewydolności nerek wywraca do góry nogami plany zawodowe, finansowe i osobiste. Jedna strata pociąga za sobą kolejne. To jest bardzo trudne doświadczenie.
A emocje? Dominuje pewnie lęk, smutek.
Oczywiście lęk, smutek, złość są bardzo częste. Ale co ciekawe, badania pokazują, że u osób chorych przewlekle często współwystępują też emocje pozytywne, jak nadzieja czy wdzięczność za małe rzeczy. To świadczy o niezwykłej ludzkiej zdolności do adaptacji nawet w najtrudniejszych warunkach.
To pocieszające. Wspomniałaś też o reprezentacji choroby.
Tak, to bardzo ważne. Chodzi o to, jak my sobie tą chorobę wyobrażamy, jaką tworzymy jej poznawczą reprezentację. Każdy z nas buduje w głowie pewien obraz choroby na podstawie tego, co powie lekarz, co przeczytamy, co usłyszymy od innych, ale też na podstawie własnych odczuć i przekonań.
I ten obraz wpływa na zachowanie.
Ogromnie. Ten obraz, nawet jeśli nie do końca zgodny z medyczną wiedzą, jak w badaniach pacjentów z gruźlicą, którzy mieli bardzo mgliste pojęcie o mechanizmach choroby, silnie wpływa na to, jak się zachowujemy, czy stosujemy się do zaleceń, jak ogólnie sobie radzimy.
No właśnie. Radzenie sobie. Skoro choroba to tak ogromny stresor, to co właściwie ludzie robią, żeby sobie z tym poradzić? Jakie strategie wchodzą w grę?
Psychologowie mówią tu o copingu, czyli tym celowym wysiłku wkładanym w zarządzanie stresem.
Można wyróżnić kilka głównych funkcji tego procesu. Pierwsza to koncentracja na emocjach. Chodzi po prostu o regulowanie tych nieprzyjemnych uczuć, które towarzyszą stresującej sytuacji.
Czyli na przykład uspokojenie się.
Tak, ale nie tylko. Można to robić na różne sposoby. Czasem przez mechanizmy obronne, jak zaprzeczanie. To niemożliwe, to pomyłka. To może dać chwilową ulgę, ale bywa niebezpieczne, jeśli opóźnia podjęcie leczenia. Krąży taka anegdota o znanym lekarzu laryngologu, który długo ignorował własne objawy raka krtani, tłumacząc je zwykłym zapaleniem. No, to jest ryzykowne.
Mhm.
Bardziej konstruktywna jest ekspresja emocji, pozwolenie sobie na płacz, rozmowa z kimś bliskim, albo, co badał James Pennebaker, pisanie o swoich trudnych doświadczeniach. Okazuje się, że samo przelanie myśli i uczuć na papier może przynieść ulgę i poprawić samopoczucie, a nawet, co ciekawe, funkcjonowanie układu odpornościowego.
Pisanie pamiętnika może pomóc zdrowiu?
W pewnym sensie tak, przez redukcję napięcia i lepsze zrozumienie swoich emocji. Radzenie sobie skoncentrowane na emocjach to też wzmacnianie emocji pozytywnych. To często wiąże się z zmianą perspektywy, szukaniem pozytywnych stron sytuacji, docenianiem tego, co się ma.
Masz jakiś przykład?
Tak, pomyślmy o nauczycielce, która z powodu cukrzycy musiała przejść na wcześniejszą emeryturę. Początkowo była załamana, czuła, że traci sens życia, ale potem odkryła nową radość i sens w opiece nad wnukami. To przewartościowanie, znalezienie czegoś pozytywnego paradoksalnie pomogło jej też lepiej zadbać o swoje zdrowie, bo miała nową motywację.
Czyli zarządzanie emocjami to jedno. Ale co z próbą zmiany z samej sytuacji, z działaniem? Coś bardziej instrumentalnego.
To druga główna funkcja radzenia sobie, koncentracja na problemie, czyli właśnie działanie instrumentalne. W kontekście choroby mówimy tu o tak zwanych zachowaniach zdrowotnych, wszystkich czynnościach podejmowanych w celu poprawy stanu zdrowia.
Czyli po prostu słuchanie lekarza.
Oczywiście należy tu stosowanie się do zaleceń lekarza, przyjmowanie leków, chodzenie na rehabilitację. Ale to także aktywne szukanie informacji o chorobie, o możliwościach leczenia, o specjalistach. I tu ciekawostka. Badania pokazują, że ogromna większość pacjentów, zwłaszcza z chorobami przewlekłymi, mówi się nawet o dziewięćdziesięciu procentach w przypadku chorób trwających kilka lat, podejmuje różne działania zdrowotne, zwłaszcza inicjatywy, często niekonsultowane z lekarzem.
Aż dziewięćdziesiąt procent. Niesamowite. To pokazuje ogromną potrzebę kontroli, prawda?
Tak, potrzebę aktywnego uczestnictwa w procesie leczenia, wpływania na swój los.
Wspominaliśmy jeszcze o trzeciej funkcji, dodanej później do modelu koncentracji na znaczeniu. Co to dokładnie oznacza? Brzmi dość filozoficznie.
Trochę tak, ale to jest bardzo ważny wymiar radzenia sobie, szczególnie w obliczu poważnych kryzysów, jak właśnie ciężka choroba.
Chodzi tu o głębszy proces przewartościowania sytuacji, nadania jej jakiegoś sensu, nawet jeśli obiektywnie jest ona zła. To jest próba odpowiedzi na pytania. Dlaczego to się stało? Czego mogę się z tego nauczyć?
I jak to działa w praktyce?
Świetnie ilustruje to teoria adaptacji poznawczej Shelley Taylor, która badała kobiety po diagnozie raka piersi. Zauważyła, że proces adaptacji często przebiega jakby w trzech krokach. Najpierw jest poszukiwanie znaczenia, próba zrozumienia, dlaczego choroba się pojawiła i co ona oznacza dla życia danej osoby.
Mhm.
Potem następuje faza odzyskiwania poczucia kontroli, wiary, że ma się jakiś wpływ na przebieg choroby, czy to przez własne działania, czy przez zaufanie do lekarzy. I wreszcie odbudowa poczucia własnej wartości, często poprzez porównywanie się z innymi, którzy mają gorzej. Wiesz, takie myślenie, inni mają przerzuty, ja tylko potrzebuję operacji. To pomaga poczuć się lepiej w swojej bądź co bądź trudnej sytuacji.
Jasne. Słuchając tego wszystkiego odnoszę wrażenie, że radzenie sobie rzadko jest procesem czysto indywidualnym. Jaką rolę odgrywają tu inni ludzie? Albo na przykład wiara.
Ogromną. Radzenie sobie ma bardzo silny wymiar społeczny, często radzimy sobie wspólnie, w parach, jak małżeństwo starające się o dziecko i wspierające się nawzajem, pacjent z opiekunem, czy nawet pacjent z lekarzem. To tworzy złożoną dynamikę.
Złożoną. W jakim sensie?
Takim, że badania pokazują, że strategia, która pomaga jednej osobie w parze, może szkodzić drugiej. Na przykład nadopiekuńcza żona może poprawiać samopoczucie męża po zawale, bo on czuje się zaopiekowany, ale sama płacić za to ogromnym stresem i obniżeniem nastroju. Sama relacja z lekarzem też jest kluczowa. Brak zaufania czy poczucia bycia wysłuchanym to jest dodatkowe, potężne źródło stresu.
A radzenie sobie religijne, wspomniałeś o nim.
Tak, jest bardzo powszechne. Dla wielu osób, zwłaszcza w obliczu poważnej choroby czy straty, modlitwa, wiara w siłę wyższą, szukanie wsparcia we wspólnocie religijnej staje się głównym sposobem radzenia sobie. Może ono pełnić wszystkie funkcje, pomagać w szukaniu rozwiązania, dawać pocieszenie emocjonalne, nadawać sens cierpieniu.
Czy zawsze jest korzystne?
Jak zauważa Kemet Parkament, badacz tego zjawiska, jest ono najbardziej korzystne, gdy oznacza szukanie w Bogu partnera we własnych wysiłkach, a nie bierne zrzucanie odpowiedzialności. Istnieją nawet, cóż, kontrowersyjne, ale intrygujące badania, jak to przeprowadzone przez Byrda w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku.
Tak. Co one pokazały?
Sugerowały, że modlitwa wstawiennicza osób trzecich może mieć pozytywny wpływ na stan zdrowia pacjentów kardiologicznych, nawet jeśli oni sami o tej modlitwie nie wiedzieli. To oczywiście temat budzący wiele dyskusji i metodologicznych wątpliwości, ale pokazuje, jak złożone są te mechanizmy.
Rzeczywiście intrygujące. No dobrze, wiemy już, że ludzie stosują różne strategie, że inni ludzie i wiara mają znaczenie. Ale to prowadzi nas do kluczowego pytania. Dlaczego te same trudne sytuacje na jednych działają druzgocąco, a inni wydają się przechodzić przez nie, a nawet wychodzić z nich wzmocnieni?
Skąd ta różnica w odporności?
I tu dochodzimy do sedna, do różnic indywidualnych. To one w dużej mierze tłumaczą, dlaczego tak różnie reagujemy i radzimy sobie w obliczu stresu i choroby. Możemy spojrzeć na kilka poziomów tych różnic.
Jakie na przykład?
Pierwszy to indywidualny styl radzenia sobie. Jednym z ważnych wymiarów jest nasza postawa wobec informacji o zagrożeniu. Niektórzy z nas mają tendencję do czujności, aktywnie szukają informacji, monitorują zagrożenie, chcą wiedzieć jak najwięcej. Inni preferują styl unikający, starają się odwrócić uwagę od problemu, minimalizować go, nie chcą znać szczegółów.
I który styl jest lepszy?
Właśnie o to chodzi, że żaden nie jest jednoznacznie lepszy czy gorszy. Styl czujny może pomagać w podjęciu leczenia, ale nasila lęk. Styl unikający chroni przed lękiem, ale może opóźniać działanie. Wydaje się, że najważniejsza jest elastyczność, umiejętność dopasowania strategii do sytuacji. Ale jest jeszcze coś niezwykle ważnego.
Tak?
Mm. Konieczność dopasowania interwencji medycznej do stylu pacjenta. Słynny eksperyment przeprowadzony przez Miller i Mangan pokazał coś zaskakującego. Podawanie bardzo szczegółowych, obrazowych informacji o nieprzyjemnym zabiegu medycznym osobom o stylu unikającym może im wręcz zaszkodzić. Zwiększa ich lęk i dyskomfort, a nawet potrzebę środków przeciwbólowych.
To ciekawe. Czyli więcej informacji nie zawsze znaczy lepiej, prawda?
Dokładnie. Trzeba to dopasować do pacjenta. To ważna lekcja dla praktyki medycznej.
Dobrze, czyli styl radzenia sobie to jedno. A co z cechami, które wydają się bardziej wrodzone, jak temperament? Czy on też odgrywa rolę w tym, jak znosimy stres i choroby?
I jak najbardziej. Zgodnie z regulacyjną teorią temperamentu profesora Jana Strelaua, temperament to zespół wrodzonych cech, które opisują formalne aspekty naszego zachowania. Jak szybko, intensywnie reagujemy, ile energii mamy, jak łatwo się rozpraszamy, jaki mamy rytm.
A jak to się ma do stresu?
Profesor Strelau wprowadził pojęcie niezharmonizowanej struktury temperamentu. Chodzi o sytuację, gdy nasze wrodzone cechy utrudniają nam adaptację do wymagań otoczenia. Prowadzi to do stanu ciągłego przestymulowania, gdy jesteśmy zbyt wrażliwi na bodźce, albo niedostymulowania, gdy potrzebujemy silnej stymulacji, a środowisko jej nie dostarcza. Taka niezgodność temperamentu z otoczeniem może być stałym wewnętrznym źródłem stresu.
Rozumiem. A czy są jakieś konkretne cechy temperamentu, które są ryzykowne?
Tak, mówi się o temperamentalnym czynniku ryzyka. Pewne cechy temperamentu, jak wysoka reaktywność emocjonalna, czyli skłonność do silnych reakcji emocjonalnych nawet na słabe bodźce, czy perseweratywność, tendencja do przeżuwania myśli i emocji, rozpamiętywania, wydają się zwiększać naszą podatność na różne problemy zdrowotne. Nie tylko psychiczne, jak P T S D po traumie, ale jak sugerują badania na przykład profesora Bogdana Zawadzkiego, mogą też pośrednio zwiększać ryzyko chorób somatycznych, takich jak choroby serca czy nawet niektóre nowotwory.
Z kolei inne cechy, jak wytrzymałość czy aktywność, działają ochronnie.
A osobowość? Słyszy się czasem o osobowości wieńcowej albo rakowej. Ile jest prawdy w tym, że pewne typy osobowości są bardziej narażone na konkretne choroby?
To jest temat, który budził i, no, nadal budzi wiele emocji w psychologii zdrowia. Rzeczywiście opisano kilka takich wzorców. Najsłynniejszy jest chyba wzór zachowania A, W Z A, opisany już w latach pięćdziesiątych przez kardiologów Friedmana i Rosenmana.
Czym on się charakteryzuje?
Charakteryzuje go pośpiech, niecierpliwość, ciągła presja czasu, tendencja do rywalizacji i, co wydaje się kluczowe, często wysoki poziom wrogości i gniewu. Początkowo W Z A łączono głównie z chorobą wieńcową, ale dziś uważa się, że jest to raczej ogólny czynnik ryzyka różnych problemów zdrowotnych. Wygląda na to, że tym najbardziej toksycznym składnikiem W Z A jest właśnie ta chroniczna wrogość.
A typ C, ta osobowość rakowa.
Tak, później pojawiła się koncepcja osobowości typu C. Miałaby ona cechować się biernością, tłumieniem negatywnych emocji, zwłaszcza gniewu, uległością, tendencją do rezygnacji i poczuciem beznadziei w obliczu stresu. Jednak trzeba powiedzieć jasno, dowody na związek typu C z ryzykiem zachorowania na raka są znacznie słabsze i bardziej niejednoznaczne niż w przypadku W Z A i chorób serca.
Czyli to nie jest takie pewne.
Zdecydowanie nie. Niektórzy badacze sugerują nawet, że obserwowane u pacjentów onkologicznych cechy typu C mogą być raczej skutkiem choroby i jej leczenia, a nie przyczyną. Więc tu trzeba być bardzo ostrożnym.
Rozumiem. A jest jeszcze typ D.
Tak. Obecnie najwięcej uwagi poświęca się osobowości typu D, czyli osobowości stresowej. Jest to połączenie dwóch głównych cech. Wysokiej negatywnej emocjonalności, czyli skłonności do zamartwiania się, odczuwania smutku, irytacji, oraz wysokiego zahamowania społecznego, czyli tendencji do unikania kontaktów z innymi, z obawą przed odrzuceniem, poczucia dyskomfortu w relacjach.
Czyli ktoś, kto się martwi i jednocześnie izoluje.
Dokładnie. Osoby z typem D żyją jakby w stanie ciągłego wewnętrznego napięcia i stresu, a jednocześnie mają trudność w szukaniu wsparcia. I tu dowody są znacznie silniejsze. Typ D wiąże się ze zwiększonym ryzykiem wielu chorób, nie tylko serca, ale też problemów z nerkami czy gorszym rokowaniem w chorobach nowotworowych. Wiąże się też z częstszym podejmowaniem zachowań antyzdrowotnych, jak palenie tytoniu czy nadużywanie alkoholu. Wydaje się, że to właśnie ta kombinacja negatywnych emocji i trudności w relacjach jest szczególnie obciążająca dla zdrowia.
Skoro są cechy i wzorce, które zwiększają ryzyko, to czy istnieją też takie, które działają jak tarcza?
Co buduje tę słynną odporność psychiczną, która pozwala niektórym ludziom lepiej radzić sobie ze stresem i chorobami?
Oczywiście. Psychologia pozytywna i psychologia zdrowia intensywnie badają takie zasoby osobowościowe. Chyba najlepiej zbadanym i udokumentowanym takim zasobem jest poczucie koherencji, S O C, koncepcja wprowadzona przez Arona Antonovsky'ego.
Poczucie koherencji. Co to dokładnie jest?
Poczucie koherencji to takie ogólne przekonanie, taka globalna orientacja życiowa, że świat i nasze życie są, po pierwsze, zrozumiałe, czyli wydarzenia są przewidywalne, uporządkowane, mają jakiś sens. Po drugie, zaradne lub sterowalne, czyli mamy wystarczające zasoby i umiejętności, by sprostać wymaganiom. I po trzecie, sensowne, czyli warto się angażować w życie, podejmować wysiłki, bo to ma znaczenie.
Zrozumiałość, zaradność, sensowność. Brzmi jak dobry przepis na życie.
W pewnym sensie tak. Silne poczucie koherencji działa jak taki psychologiczny bufor chroniący przed negatywnymi skutkami stresu. Osoby z wysokim S O C częściej postrzegają trudności jako wyzwania, a nie tylko jako zagrażające i przytłaczające. Łatwiej im też dobierać adekwatne strategie radzenia sobie i efektywniej korzystać z dostępnych zasobów, zarówno wewnętrznych, jak siła woli, jak i zewnętrznych, jak wsparcie społeczne.
I są badania, które to potwierdzają.
Tak, liczne badania, również prowadzone w Polsce, potwierdzają, że silne poczucie koherencji wiąże się z lepszym zdrowiem fizycznym i psychicznym, a także z częstszym podejmowaniem zachowań prozdrowotnych.
A czy są jeszcze inne takie zasoby?
O odporności psychicznej, zwanej też twardością lub hardiness, to jest takie połączenie zaangażowania, poczucia kontroli i traktowania zmian jako wyzwań. Ważne jest też poczucie własnej skuteczności, czyli wiara we własne możliwości działania, poczucie kontroli nad własnym zdrowiem czy inteligencja emocjonalna. Wszystkie te cechy tworzą swoisty kapitał psychologiczny, który pomaga nam nie tylko przetrwać trudności, ale czasem nawet wyjść z nich silniejszym.
Podsumowując to wszystko, wydaje się, że relacja między stresem, chorobą a naszym samopoczuciem jest niezwykle złożona i, co ważne, dwukierunkowa. Ale to, co chyba przebija się z tych wszystkich badań, to fakt, że ogromne znaczenie ma nasza subiektywna interpretacja wydarzeń, strategie, jakie stosujemy, by sobie poradzić, oraz zasoby, jakie posiadamy. Wygląda na to, że mamy na tą relację większy wpływ, niż mogłoby się na pierwszy rzut oka wydawać.
Dokładnie tak. I jest jeszcze jedna niezwykle ważna i powiedziałabym optymistyczna konkluzja.
Nawet najtrudniejsze doświadczenia życiowe, takie jak poważna choroba, wypadek czy utrata bliskiej osoby, mogą, paradoksalnie, prowadzić do pozytywnych zmian w człowieku. Mówimy tu o zjawisku wzrostu potraumatycznego, opisanym przez Richarda Tedeschiego i Lawrence'a Calhouna.
Wzrost potraumatyczny. Czyli coś dobrego może wyniknąć z traumy?
Tak, dokładnie. Ten wzrost może przejawiać się w pięciu głównych obszarach. Po pierwsze, ludzie często zaczynają bardziej doceniać życie, zmieniają swoje priorytety, zauważają drobne radości. Po drugie, ich relacje z innymi mogą stać się głębsze, bardziej intymne, bardziej autentyczne.
Mhm.
Po trzecie, odkrywają w sobie nową siłę, o którą się wcześniej nie podejrzewali, czują się bardziej kompetentni w radzeniu sobie z trudnościami. Po czwarte, dostrzegają nowe możliwości i ścieżki życiowe, które wcześniej były dla nich niedostępne lub niewidoczne. I po piąte, często doświadczają rozwoju duchowego lub głębokiej zmiany w sferze wartości.
To fascynujące. Czy to jest częste zjawisko?
Co ciekawe, badania pokazują, że wzrost potraumatyczny jest zjawiskiem zaskakująco powszechnym. Doświadcza go od trzydziestu procent do nawet ponad osiemdziesięciu procent osób, które przeszły przez traumatyczne wydarzenia, w tym poważne choroby jak rak czy zakażenie H I V. Ale co jest kluczowe, ten wzrost nie jest automatyczny. On nie przychodzi sam z siebie, nie jest prostą konsekwencją cierpienia.
Tylko czego?
Wręcz przeciwnie, rodzi się on z aktywnej walki z przeciwnościami, z ogromnego wysiłku włożonego w przetworzenie trudnego doświadczenia, w znalezienie w nim nowego sensu i znaczenia. To jest wynik zmagania się, a nie biernego poddania się losowi.
To niezwykle ważna perspektywa dająca nadzieję. Na koniec może zostawmy naszych słuchaczy z taką myślą do rozważenia. Skoro nasza perspektywa, sposób radzenia sobie i wewnętrzne zasoby mają tak ogromny wpływ na nasze zdrowie, a nawet mogą prowadzić do pozytywnego rozwoju po najtrudniejszych doświadczeniach, to jaką jedną małą zmianę w sposobie myślenia o trudnościach, w strategii radzenia sobie z codziennym stresem albo w pielęgnowaniu swoich zasobów można by świadomie wypróbować we własnym życiu, może już od dziś? Dziękujemy za wspólną podróż przez te złożone, ale jakże istotne zagadnienia na styku psychiki i ciała. Było to naprawdę pouczające.
Również dziękuję i zapraszamy do wysłuchania kolejnych rozmów o fascynujących odkryciach psychologii.